Witajcie na kanale Kwasogranie. Franek Kole za sterami G K S Tychy. Kolejna kolejka, trzydzieści pięć punktów G K S Tychy, pięćdziesiąt cztery Wisła Kraków. Jak to wygląda w tabeli? Zobaczmy. Wisła Kraków cały czas pierwsza, ale strata rywali jest mała. Mogą jeszcze dojść nas. G K S Tychy jedenasta pozycja, trzydzieści pięć. Tam jest gęsto, gęsto jest w dole tabeli. Polonia Warszawa cały czas zajmuje ostatnie miejsce. Szkoda, zasłużony klub, fajni piłkarze. Myślę, że kariera Polonią Warszawa też byłaby ciekawa, ale przed nami mecz z G K S-em Tychy, musimy zrobić zmiany. Rodado wpada do składu Żyro Sobczak, Roman, tutaj zmiana Bregu, jest Baena, Od Jaroch. Chciałbym, żeby zagrał Gogu. Chciałbym, żeby... A niech Duda zostanie. Kolek. Duda będzie grał do końca. Duda będzie grał do końca. Mam nadzieję, że nie odejdzie. Jest wartością dodaną. Jest wartością dodaną. Nie można powiedzieć, że, że gra źle. Jedyne co, no to no nie może dostać za każdym razem szansy, ale widać, że regenerację ma dobrą. No bo są też inni zawodnicy, którzy są przewidziani do gry. Żyra, Repka tutaj też jest w nie najlepszym nastroju, musi dostać pewnie kolejne szanse za niedługo. Zachęcam do oglądania, zachęcam do komentowania. No i mamy kolejny mecz, kolejny mecz z tej kariery przed nami. Patrzymy na, patrzymy na finanse, jak to wygląda, jeśli chodzi o kontrakty. Leszczyński jeszcze rok, tutaj Duda, który ma dwa lata, więc może uda nam się go tutaj przemienić. Baena dwadzieścia trzy lata. Myślałem, że Baena jest starszy ogólnie. Rok tutaj będziemy na pewno chcieli przedłużać. Jest Chełmecki, który wróci. Toporkiewicz dwa miesiące jeszcze. Rodado. Tutaj jak na razie spokojnie. Jedynie co morale. Musimy zwiększyć morale Baeny, Olejarki, Koguła. Tutaj Repka bardzo słabo, więc na pewno na pewno będziemy starali się, żeby ci zawodnicy grali więcej. Fazlagić, kolejny S P O, który do nas przyjdzie, jest Wiśniewski wypożyczony. Dzieje się, dzieje się, tych zawodników trochę wróci z wypożyczenia, dlatego też nie możemy tak zapchać tej kadry, aczkolwiek, e, aczkolwiek pozyskaliśmy troszkę piłkarzy, którzy podnoszą jakość. Nie wiem, czy Fazlagić utrzyma tutaj tą jakość tego zespołu, czy podniesie, czy będzie wartością dodaną. Zobaczymy, jak wróci. Dostanie na pewno szansę się pokazania. Nie skreślamy nikogo. Tak samo Starzyński, Młyński dostaną szansę. Może tutaj dlatego odwlekamy te transfery na lewą, prawą stronę, aczkolwiek mam nadzieję, że tutaj Antonika uda nam się ściągnąć w następnym sezonie, jeśli ta ławka Miedzi się troszkę powiększy. Krzyżanowski traci Skibickiego.
Dobrze, Bregu, Duda, Żyro, Żyro, jest Dudi, Duda, Bregu, piłka do środka do Żyry, Żyro, troszkę więcej miejsca, Sobczak, no ale tutaj nie poradził sobie Sobczak z, z zawodnikami, z zawodnikami G K S Tychy. Łasicki, dobra interwencja naszego obrońcy, od razu na skrzydło do Baeny. Baena, Baena, Sobczak, Żyro, troszkę zamieszania w środku, jest Duda, Duda, przytrzymał piłkę Duda do Bregu, Bregu, lekkie dośrodkowanie, jest podcinka, jest strzał, jeszcze wyskoczył Bregu wysoko w pole karne, chciał tutaj zagrać na aferę, ale ta piłka mu odskoczyła, no i niestety G K S Tychy przed kolejną szansą kolejnego ataku. Ertaler, Rumin, Śpiączka, Bartosz Śpiączka, dobrze Baena, Żyro, Bregu, rozciąga grę Bregu, teraz będzie szukał dośrodkowania do Żyro, Żyro, gdyby tam zgrał, to Żyro piłkę, gdyby wygrał tylko ten pojedynek, mogłoby być niebezpiecznie pod bramką G K S-u Tychy. Teraz musimy uważać, ponieważ Rumin atakuje, Chrzanowski schodzi za Ruminem. Pamiętamy, że w ostatnim meczu skończyło się to źle, gdy Uryga podjął się takiej interwencji, zostawił wolne pole i tam straciliśmy bramkę, co skutkowało dogrywką i większymi nerwami w szeregach Wisły Kraków. Baena wygrywa pojedynek z Plochem, jednakże i tak Śląsk Wrocław rozpoczyna od rzutu rożnego, który właśnie już wykonał. Teraz Bregu ma sporo miejsca. Bregu do Żyry. Żyra, Żyra, jest Duda, Duda, piłka do Baeny, bardzo fajnie się przesuwają Wiślacy po boisku, ale tutaj Sobczak traci w ostatniej fazie akcji piłkę, no i teraz Zieloni już mają piłkę na naszej połowie, trzeba wracać, Sobczak wraca za Nediczem, próbuje wspomóc ten, tą obronę przed atakiem G K S-u Tychy. Świetnie, Łasicki, Sobczak i ruszamy w drugą stronę. Baena. Baena, Żyro, jest Duda, Duda przytrzymał piłkę na środku, jedno kółeczko, drugie, Żyro popatrzył, rozglądnęli się Wiślacy, dobrze Żyra, jeszcze Żyro, jeszcze ma piłkę Sobczak, będzie szukał pozycji na oddanie strzału, ale tutaj minimalnie, minimalnie piłka minęła bramkę. G K S Tychy, Wisła zero zero.
Duda. Duda, Żyra, Sobczak. Żyro, Sobczak, cały czas z, z tym pomocnikiem e, mylą mi się te nazwiska. Żyro. Na pewno Repka musi dostać szansę w tym spotkaniu, ponieważ też ostatnio nie grał zbyt często. Mecz bardzo wyrównany. Przewaga Wisły. G K S Tychy nie zagroziło jeszcze bramce Wisły Kraków, ale tutaj liczy się to, żeby wygrać ten mecz na wyjeździe, żeby przywieźć do domu trzy punkty. No i musimy wiedzieć, że każdy punkt przybliża nas do mistrzostwa pierwszej ligi, a co za tym idzie do awansu do ekstraklasy, do piłkarskiej elity polskiego, polskiej ligi. Więc tutaj musimy mieć to na uwadze. Teraz świetnie Duda, mamy gola na jeden do zera, pięćdziesiąta pierwsza minuta, Duda. Już myślałem, że sędzia podnosi chorągiewkę i gol będzie anulowany, ale chwila niepewności zamieniła się tutaj w euforię. Duda zdobywcą gola. No, szkoda byłoby, gdyby ten zawodnik odszedł. On potrafi grać w piłkę, nie dostał szansy, przyszedł Nagamatsu, wygrał ten Nagamatsu rywalizację z Dudą. No i tutaj Duda został odstawiony na drugi tor. Mamy Goguła, mamy Carbo, jest kilku piłkarzy, którzy no, potrafią grać w piłkę, więc jakby gdzieś tam musimy tutaj nimi musimy tutaj nimi zmieniać te pozycje i lawirować między tymi składami, aczkolwiek wydaje mi się, że miło i przyjemnie jest zobaczyć dobrą grę młodego zawodnika. Ale przegrywamy rywalizację. Teraz tutaj musimy uważać, bo będzie szukał, będzie szukał strzału zawodnik G K S-u Tychy. Czikczan na razie nie musiał interweniować w tym meczu. Nie było sytuacji, w której mógł się czuć niepewnie. Teraz Gogu, Gogu, piłka do Sobczaka, Sobczak, jednak wycofanie do Goguła. Gogu potrafi utrzymać futbolówkę, ale teraz zobaczcie, dużo szczęścia mieli Wiślacy. Baena, jest Sobczak, Sobczak, urywa się Sobczak i mamy, nie, jednak nie, nie mamy dwa zero. Będzie zmiana w zespole, zejdzie Duda, wejdzie Repka. Sobczak, Baena, Talar za Bregu, Nagamatsu, może jeszcze nie, może jeszcze nie, ale czuję, że Olejarka będzie jeszcze tym piłkarzem, który wejdzie za niedługo na boisko.
Teraz Bregu, Gogu, Gogu, Łasicki próbował przedrzeć się przez gęstą obronę G K S-u Tychy. Budnicki. Świetne zagranie do Śpiączki. Śpiączka ma dobry przegląd pola. Rumin. Jaroch. Dzisiaj niewidoczny w tym meczu. Cieniem samego siebie jest, ale na razie dobre rozegranie. Aj, wydawało się, że Żyro poda do Sobczaka i tutaj mamy sprawę otwartą, ale tak się nie dzieje tutaj. Cały czas musimy walczyć o swoje i żeby teraz właśnie to jedno podanie nie przeszło dalej i piłkarze G K S-u Tychy no, nie cieszyli się z gola kontaktowego. Bregu. Repka. Repka popełnia błąd Repka. Wraca Łasicki. Dobrze, tym razem Łasicki. Świetna interwencja. Będzie wznowienie od wznowienie od zrzutu autowego, ale tutaj na ten moment na ten moment spróbujemy jeszcze robić zmianę. Olera, Olejarka wejdzie, Talar za Bregu, za Żyro wejdzie Toporkiewicz. Baena. Sporo miejsca ma Baena. Sporo miejsca ma Baena, ale nie był w stanie się przebić przez obronę G K S-u Tychy. Czyżby Duda uratował nam ten mecz tą jedną bramką? Czyżby uratował nam, można powiedzieć, że może remis, ale nie. Na ten moment Baena Żyra jeszcze nie. Wydaje mi się, że tutaj Żyra ławka rezerwowych, żeby tylko się nie pomylić. Chrzanowski. Pełen spokój w tej drużynie. osiemdziesiąta ósma minuta, Chrzanowski podaje do piłkarza G K S-u Tychy. Właśnie o tym mówiłem, o tych błędach indywidualnych, które się zdarzają w Wiśle Kraków. No i niestety może to skutkować, może to skutkować utratą bramki. Teraz muszą blokować Cikczan. Świetna interwencja naszego bramkarza. Chrzanowski, Żyra. Okej, zmieniamy Chrzanowskiego, bo dzisiaj jest elektryczny. Ostatnie raczej dośrodkowanie. Daleka piłka i sędzia, proszę, żeby skończył już to spotkanie. Będzie jeszcze wrzutka. Nie udaje się już rozegrać G K S-owi Tychy tej piłki. Wygrywamy jeden zero. Zasłużone zwycięstwo? Zasłużone raczej. G K S Tychy było drużyną, która nie grała w, nie grała w pełni w przewadze w tym meczu. Reszta zawodników słabo.
No, statystyki na plus dla Wisły Kraków, aczkolwiek dalekie od ideału. Wywiad pomeczowy jak najbardziej. Musimy podnieść te morale, które ostatnio nie były najlepsze. Gogu, Olejarka tutaj no, nie są, nie są szczęśliwi grając, e, grając w, dla Wisły Kraków, więc musimy to zmienić. Bardzo wyrównane spotkanie, bardzo wyrównany mecz. Zobaczmy, jak to się dzieje, że G K S spada z ligi. Nie, co oni tutaj komentują? G K S Tychy nie spada z ligi, trzydzieści pięć punktów. Legnica, Termalica, Polonia to są drużyny do spadku. Tam raczej G K S Tychy zostanie, chyba że jest jakiś przeciek, że G K S Tychy odpadnie, no to wtedy może rzeczywiście się tak stać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć spotkań do końca i Puchar Polski. Tu wszystko się może wydarzyć, tu wszystko się może wydarzyć. Czyżby, panie trenerze, imponujący występ. Tak jest. Zobaczmy, czy po tym meczu troszkę morale z naszego zespołu poszły do góry, czy tu się coś zadziało, czy y, zawodnicy Gogu zadowolony, tak jest. P N A zadowolony, jest, jest progres, jest progres u piłkarzy, którzy grali w pierwszym składzie, jest, jest to bardzo dobra sytuacja. No i mam nadzieję, że, że to się utrzyma w kolejnym spotkaniu. Zapraszam Was serdecznie na mecz z G K S-em Katowice. Musimy zastanowić się, wyjdziemy raczej najmocniejszym składem, bo potem czekają nas dwa mecze, ale mecz mamy dopiero piątego, dwudziestego siódmego. Tutaj w ostatnim meczu z Podbeskidziem zagramy z składem rezerwowym i dopiero później zagramy składem, który, który jakby jest tym składem pierwszego wyboru. Zobaczmy na zawodników, którzy zostali znalezieni przez naszego skauta. Jest Gonzales, jest Saj, Batista. Mamy kilka zawodników, których chcielibyśmy, żeby dołączyli do nas, do zespołu i na razie no, cały czas szukamy, ale tak jak wam mówiłem, nie będą to transfery robione na szybcika, raczej postaramy się, żeby była ta drużyna budowana z sensem, więc mam nadzieję, że tak będzie. Dziękuję wam za oglądanie dzisiaj, no i zapraszam was na kolejne odcinki Kwasogrania. Trzymajcie się, cześć!